W tym filmie zapoznamy się co nieco z nowoczesnym przyrządem pomiarowym, który posiada w sobie oscyloskop i multimetr, czyli ze skopometrem, który jest następcą multimetru M T osiemdziesiąt dwa zero sześć firmy Mustool. Z jego pomocą możemy analizować przebiegi prądu, a także zmierzyć napięcie, prąd, częstotliwość, cykle pracy. Możemy przeprowadzić test diody tranzystora, a także zmierzyć temperaturę. Poprzednik miał symbol M T osiemdziesiąt dwa zero sześć, a jego następca ma symbol M D S osiemdziesiąt dwa zero siedem. Multimetrem możemy mierzyć napięcie do tysiąca voltów prądu stałego oraz do siedmiuset pięćdziesięciu voltów prądu przemiennego. Szerokość pasma to czterdzieści megaherców, a częstotliwość próbkowania to dwieście megaherców. W opakowaniu znajdziemy przewody pomiarowe, sondę temperaturową, miernik oraz instrukcję. Instrukcja jest w języku angielskim. To jest sonda temperaturowa. Mamy oznaczenia plus minus do właściwego przyłączenia do miernika, przewód w izolacji odpornej na temperaturę i czujnik. Przewody, tak jak w poprzednim modelu, takie same, z zatyczkami na końcach. I miernik. A to dane techniczne. Obudowa jest cała plastikowa, ma wygodną podpórkę, klapka, pod którą znajdują się trzy baterie. Baterie nie stanowią wyposażenia miernika, trzeba je osobno dokupić.
A tutaj mamy wymienione wszystkie funkcje tego przyrządu. Wyglądem zewnętrznym niewiele różnią się od siebie, ale już parametry obu mierników są znacząco różne. Zmieniła się znacząco szerokość pasma analogowego oraz częstotliwość próbkowania. Nowy miernik ma dodatkowe gniazdo do badania tranzystorów, a także gniazdo do funkcji oscyloskopowej. Gniazdo C O M i dziesięcioamperowe pozostają takie same. Pokrętło, którym wybieramy tryb pracy i przyciski funkcyjne. Oba przyrządy są niewielkich rozmiarów, są zgrabne, poręczne w użytkowaniu, ale ich funkcjonalność jest znacząco różna. Na przykład oscyloskop w M T osiemdziesiąt dwa zero sześć musimy włączać tylko w trybie automatycznym, a w nowym M D S mamy specjalny zakres pomiarowy do badania oscyloskopem. Pokrętło wyboru wartości mierzonej, przyciski funkcyjne zależne od zakresu pomiarowego i trybu pracy, przycisk auto, przycisk pamięć, gniazdo do badania tranzystorów i gniazda do przyłączenia przewodów pomiarowych. Pozycja pierwsza, pomiar napięcia przemiennego i stałego, częstotliwości oraz współczynnika wypełnienia impulsu. W tej pozycji zmierzymy rezystancję, pojemność, zbadamy diodę oraz przeprowadzimy test ciągłości. Pomiar temperatury w stopniach Celsjusza lub w stopniach Fahrenheita. H F E to jest pozycja do badania tranzystorów. Pomiar natężenia prądu przemiennego i stałego w miliamperach. Zakres dziesięcioamperowy, trzeba pamiętać o włożeniu przewodu pomiarowego do gniazda dziesięcioamperowego przy tym pomiarze. I dwa zakresy oscyloskopowe, które nie występowały w poprzedniej wersji miernika dla przebiegów prądu przemiennego oraz prądu stałego. Po włączeniu miernika pokrętłem, gdy będziemy naciskać przyciski funkcyjne, to będzie wydobywał się dźwięk. Aby go zlikwidować, należy podczas włączania nacisnąć przycisk F cztery.
Dźwięk będzie wyłączony do następnego włączenia miernika. Pomiar temperatury. Sondę pomiarową należy włożyć do gniazd C O M i volt. Zgodnie z oznaczeniami, czyli minus do C O M, a plus do volt. Wybieramy pomiar temperatury. Możemy wybrać stopnie Celsjusza lub Fahrenheita. Sonda jest bardzo czuła, szybko reaguje na zmiany temperatury. Porównując wskazania z sondy i z termometrem pokojowym, różnice były trzy dziesiąte stopnia Celsjusza. Ale nie wiem, czy dokładniejszy jest pomiar miernikiem, czy tym termometrem pokojowym. Ale wskazania są podobne. Zmierzymy teraz parę elementów elektronicznych, jak opornik, kondensator, diodę. Krokodylków nie ma w zestawie, trzeba samemu dokupić. Wybieramy odpowiednią wartość mierzoną. Rezystor oporności jeden kiloohm tysiąc ohmów. Przykładamy sondy pomiarowe do opornika i mierzymy. dziewięćset pięćdziesiąt pięć ohmów, czyli wartość zbliżona. Rezystor trzysta ohmów, wartość zmierzona dwieście dziewięćdziesiąt pięć i sześć dziesiątych ohma.
Możemy zmieniać zakresy pomiarowe, kiloomy, megaomy i tak dalej. Wybieramy teraz pomiar diod. Tu zmierzymy tylko, czy mamy diodę dobrą, czy uszkodzoną. Założenie krokodylków z drugiej strony skutkuje tym, że nie będzie przepływu prądu. Ta dioda jest dobra. I kondensatory sto mikrofaradów. Znowu wybieramy przyciskiem odpowiednią wartość mierzoną. I tutaj przy pomiarze już ta wartość dość znacząco odbiega, ale nie wiem, czy jest to wina kondensatorów, bo są to kondensatory, które leżą u mnie już kilkanaście, kilkadziesiąt, powiedziałbym nawet lat. Kondensator czterysta siedemdziesiąt mikrofaradów, a wartość pokazywana sześćset pięćdziesiąt jeden mikrofaradów. Błąd dość duży, ale tak jak powiedziałem wcześniej, nie wiem, czy te kondensatory są dobre. I rezystor regulowany. Tutaj możemy sobie sprawdzić wartość minimalną i maksymalną i ją zapisać w mierniku.
Teraz kręcąc pokrętłem będziemy mieli wartość maksymalną i minimalną wyświetlaną na ekranie. Przejdziemy teraz do tego, co jest najfajniejsze w tym przyrządzie, czyli do funkcji oscyloskopu. Sprawdzimy sobie sygnał P W M, czyli taką metodę regulacji sygnału napięciowego, która ma stałą amplitudę i częstotliwość. A zmiana polega na zmianie szerokości tego sygnału. Naciskając przycisk R, sygnał automatycznie dostosuje się do ekranu. I teraz możemy zaobserwować, jak zmienia się natężenie oświetlenia wraz ze zmianą szerokości sygnału. Im większa szerokość, tym oświetlenie mocniej świeci. Przyciskiem Time możemy sobie rozszerzyć lub zwężyć wykres. Z kolei przyciskiem Volt możemy zmienić czułość pionową. Przyciskiem Trigger wybieramy poziom wyzwalania. Auto, pojedynczy sygnał lub normalny sygnał. Możemy też wybrać wyzwalanie zbocza narastającego lub opadającego, a także regulować poziom wyzwalania. Robimy to za pomocą przycisku S i potem zapisujemy za pomocą przycisku F cztery. Aby wejść do bazy danych, do bazy wykresów, należy nacisnąć przycisk S przez dwie sekundy. Miernik M D S osiemdziesiąt dwa zero siedem może przechowywać do stu zestawów danych pomiarowych oraz pięćdziesiąt wykresów.
A tak ten sam wykres wyglądał na mierniku M T osiemdziesiąt dwa zero sześć. Jak widać, różnica jest znacząca. Mamy o wiele więcej danych na nowym mierniku, a także wykres jest bardziej czytelny, bardziej dokładny. Sprawdzimy sobie jeszcze jeden sterownik do sterowania L E D-ami dwunastowoltowy i tak samo jak w poprzednim przypadku jest to też sterowanie sygnałem P W M, czyli szerokością sygnału. W zależności od szerokości sygnału zmienia się nam natężenie oświetlenia. I teraz włączając poszczególne sceny możemy zaobserwować, jak zmienia się wykres. Znając przebieg napięcia na wykresie możemy określić, czy dany sterownik pracuje prawidłowo. A to jest przykład regulacji napięcia przy pomocy triaka, czyli odpowiednika tyrystora. Bardzo dobrze tutaj widać, w jaki sposób regulowane jest napięcie. Sinusoida jest obcinana na zboczu narastającym. Wszystkie nasze pomiary, nasze poczynania tym miernikiem możemy zapisać w jego pamięci, a później odtworzyć. A to jest przykład regulacji napięcia poprzez obcinanie sinusoidy na zboczu opadającym. A to porównanie do starszego modelu M T osiemdziesiąt dwa zero sześć. Mamy tutaj tylko wykres, napięcie i częstotliwość i nic więcej. Możemy w nim regulować wykres tylko w pozycji poziomej. Oczywiście, tak jak każdym multimetrem, możemy tym miernikiem mierzyć podstawowe wartości elektryczne, jak napięcie, natężenie prądu, częstotliwość i inne parametry sieci.
Odpowiednią wielkość mierzoną wybieramy za pomocą pokrętła, a później za pomocą przycisku funkcyjnego F trzy. Miernik jest w pełni automatyczny, bez obaw możemy przyłożyć sondy pomiarowe do napięcia, byleby nie było większe niż siedemset pięćdziesiąt woltów prądu przemiennego i tysiąc woltów prądu stałego. W tej samej pozycji pokrętła możemy wybrać też za pomocą przycisku funkcyjnego F trzy pomiar częstotliwości sieci oraz współczynnik wypełnienia impulsu. Jako że jest to pięćdziesiąt herców, czyli sygnał sinusoidalny, to współczynnik wypełnienia będzie wynosił pięćdziesiąt procent. Podsumowując, uważam, że miernik M D S osiemdziesiąt dwa zero siedem to bardzo dobry przyrząd, skopometr, który łączy w sobie w tej małej obudowie funkcję oscyloskopu i multimetru. Jest to narzędzie na pewno dla każdego elektryka, a może i dla elektronika. Wprawdzie nie pokazałem tych wysokich częstotliwości, które miernik ma możliwość odtworzenia, ale uważam, że zakup tego miernika jest godny polecenia. Dziękuję za uwagę, zapraszam do subskrypcji, komentowania, pozostawienia łapki. Cześć!